Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy, niezmiennie bardzo miło, że wpadłeś, dzięki, że jesteś. Na sam początek jest wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem i dziękuję za każde kliknięcie, pchamy ten wózek typerski do przodu, dzięki temu, dzięki piękne. Ogólnie pucharowe granie przed nami, ale nie tylko, bo mamy znowu Serię A, mamy jakiś mecz tutaj w Eredivisie, Feyenoord Ajax, swoją drogą bardzo ciekawe spotkanie. No i o tym sobie pogadamy. Jest masa propozycji generalnie, ci powiem, jak na spotkania pucharowe i dwa takie mocniejsze akosy nawet się uzbierały, ale o tym za chwilę, bo tak jak wczoraj, tak i dzisiaj jest promocja powitalna w eToto. Jeżeli ktoś wczoraj się nie zdecydował na zgarnięcie, próbę zgarnięcia dwieście złotych, tak dzisiaj zwycięstwo Interu Mediolan na wyjeździe z Empoli. Ostatnie mecze jednych i drugich wrzucam ci teraz na ekran. Weekendowo Inter, szalone spotkanie z Juventusem. No ale wracając do tematu, zwycięstwo Interu, który no zdecydowanie jest faworytem, daje ci dwieście złotych we freebecie znowu i ten kupon również trzeba zagrać za złotówkę. Taki kupon jak teraz widzisz i o tym powiem zaraz nieco więcej, no bo jest to generalnie promocja skierowana do każdego, kto nigdy w eToto nie miał konta, nie korzystał. Powiem oczywiście też za chwilę, gdzie mamy jakiś konkurs na dzisiaj, bo mamy, rozdajemy kasę, więc mamy znowu taki krótki blok promocyjno-informacyjny i za chwilę przechodzę do kuponów. Zaczynam od promocji powitalnej w eToto. No tak jak mówiłem, zwycięstwo Interu daje dzisiaj dwieście złotych nowym graczom. Jeżeli nie masz konta w eToto, możesz skorzystać z tej promocji, zakładając konto z dedykowanego linku, linku, który znajdziesz w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Klikasz sobie w ten link, zakładasz sobie konto i potem przychodzi czas na decyzję, wpłata, depozyt, bo mus-, musisz zrobić depozyt, żeby w pełni zapisać się do promocji. Minimum pięćdziesiąt złotych, maksymalnie dwieście złotych, bo tak jak widzisz na tym banerku, to to łączy promocję i też no, <laughs> ze swojej dobro, dobroci podwoją ci pierwszy depozyt, masz sto procent od pierwszej wpłaty do dwustu złotych, więc jeżeli mamy gracza, który chciałby sobie zgarnąć wszystkie promocje, no to taki gracz zakłada konto, wpłaca dwieście złotych, dostaje dwieście złotych dodatkowo w bonusie, już czterysta budżetu i za złotówkę trzeba zagrać taki kupon. Zwycięstwo Interu z Empoli dzisiaj na wyjeździe i jeżeli Inter faktycznie wygra, to jeszcze taki nowy gracz dostaje dwieście złotych, ale już we freebecie, więc łącznie jest sześćset złotych budżetu startowego w eToto na grę. W mega skrócie, jeżeli ktoś by chciał korzystać z promocji, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, tam jest link do założenia konta, zakładasz sobie to konto, potem robisz depozyt od pięćdziesięciu złotych do dwustu, tylko pamiętaj, że do dwustu ci podwajają, maksymalnie dwieście, żeby zgarnąć całą promocję powitalną, żeby nie było tutaj niedomówień, tak, podwajają pierwszy depozyt i jak już sobie zdecydowałeś, ile wpłacić i wpłaciłeś, to za złotówkę z tej kwoty wpłaconej grasz zwycięstwo Interu, po prostu. Tak jak teraz widzisz, to ma być twój pierwszy kupon zagrany na eToto, jeżeli Inter wygra, dwieście złotych dostajesz we freebecie w przeciągu chyba czterdziestu ośmiu godzin. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, tam jest link dedykowany do promocji na dzisiaj. A zanim przejdziemy do kuponów, to jeszcze przypominam, że u nas na Facebooku praktycznie codziennie rzucane konkursy, jakieś dwieście złotych dla dziesięciu osób znowu pewnie rozdajemy, bo niektóre mecze dzisiaj ciekawe, można coś ciekawego tutaj wyszukać. Obstawiamy kropka info, tam robimy konkursy praktycznie codziennie, jeżeli używasz Facebooka, serdecznie zapraszam, link znajdziesz w opisie pod filmem, w opisie, to jest pierwszy link w ogóle od góry, a drugi link od góry to jest link do naszej grupy, którą powolutku sobie tutaj rozwijamy, ponad pięć tysięcy osób już na grupie, Publikowane na grupie codziennie typy z argumentacją. Co więcej, ty doskonale wiesz, jak kto typuje, bo praktycznie każdemu liczone są statystyki, najlepiej typujące osoby są w ogóle nagradzane, więc tutaj wszyscy starają się, żeby dobrze typować. Sprawdź sobie, o co chodzi, jeżeli masz ochotę. Grupa otwarta, dostępna dla każdego. Link w opisie pod filmem, drugi od góry. A teraz lecimy z konkursem, jak zawsze kasa na grę do zgarnięcia, tym razem kasa w eToto. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Trzeba subskrybować kanał Obstawiamy. Trzeba łapę w górę zostawić tutaj pod tym filmem. W komentarzu typujecie dokładne wyniki, minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Feyenoordem a Ajaxem. Dopisujecie swój nick gracza z eToto albo maila. Jeżeli mailem się posługujecie, proponuję w ten sposób, bo po prostu YouTube ukrywa maile czasem w komentarzach. E, typujecie do godziny osiemnastej zero zero, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, bez niku gracza na eToto nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. No i ja przechodzę do meritum tego kolejnego materiału na kanale Obstawiamy, do kuponów. Debiuty dzisiaj, ale jest kuponów sporo. Od razu nie przedłużając, zaczynamy od propozycji Roberta za dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych pod dodatkowy podatek z bezpiecznym tutaj pułapem dwa tysiące sześćdziesiąt cztery. Mamy, słuchajcie, minimum jedno trafienie Crystal Palace. Crystal Palace, które, no ci powiem, ostatnio w meczu ligowym w miniony weekend, o ile mnie pamięć nie myli, to oni grali z Tottenhamem. Oni grali z Tottenhamem, ograli Tottenham na własnym terenie jeden do zera, co było dosyć dużą niespodzianką. Aston Villa po straconym golu w ostatniej akcji z Bournemouth zremisowała jeden do jednego. No spotkanie pucharowe przed nami, jedna ósma E F L Cup, czyli już taka, no powiedzmy sobie, troszkę poważniejsza e, faza tego pucharu. No minimum jedno trafienie underdoga, bo Crystal Palace mimo wszystko jest underdogiem. Do tego over dwa i pół goli w meczu Pucharu Niemiec, Hertha Berlin z Heidenheim, pojedynek ekipy z drugiej Bundesligi, Hertha Berlin z ekipą z Bundesligi, Heidenheim. Jeżeli chodzi o średnie goli w tym sezonie jednych i drugich, w tym sezonie ligowym, trzy i pół gola średnio oglądają kibice, kibice w meczach Herthy Berlin. trzy i pół gola na spotkanie, dwa przecinek osiemdziesiąt siedem jeżeli chodzi o Heidenheim, propozycja na overa dwa i pół goli. Idziemy dalej do propozycji od Wiktora, tutaj mamy dwa tysiące rzucone na kupon, ale rozbita jest stawka, żeby ominąć dodatkowy podatek i bardzo dobrze. dwa tysiące siedemdziesiąt osiem razy dwa, bo po tysiaku kupony ładowane. Ej, bez kombinacji. Mamy mecz ekip, które grały ze sobą yy, w weekend, nie? dwa do dwóch Arsenal z Liverpoolem i teraz mamy propozycję od Wiktora na zwycięstwo obu tych ekip. Jeżeli chodzi o Liverpool, grają na wyjeździe z Brighton. No generalnie tutaj widzę, że lekkie wzrosty na Liverpool jest od momentu wystawienia, lekkie wzrosty na Liverpool są od momentu wystawienia e, kursów. No generalnie ten e, remis dwa do dwóch z Arsenalem przerwał serię raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ośmiu? Ośmiu zwycięskich meczów Liverpoolu, nie? Po, po ośmiu zwycięstwach przyszedł remis z Arsenalem, no tu jest propozycja na czyste zwycięstwo Liverpoolu, no i szczególnie Liverpool robi tutaj kurs, no bo Arsenal raczej jest mocnym faworytem z tym Preston. E, nie zmienia to faktu, że mamy dwa czyste zwycięstwa zaproponowane za dwa tysiące złotych od Wiktora. Idziemy dalej do pierwszego mocnego Ako od Patryka, tysiąc pięćset złotych na trzynaście tysięcy sto dwadzieścia pięć, to już jest mocno grany kupon. I tutaj mamy tak, B T T S A, czyli zakład na to, że obie drużyny strzelą gola w spotkaniu Newcastle-Chelsea, oczywiście cały czas puchar. Co ciekawe, w miniony weekend te ekipy rywalizowały ze sobą w spotkaniu ligowym. Chelsea na własnym terenie ograła Newcastle dwa do jednego.
Był B T T S, czyli ma się wydarzyć to, co, co się wydarzyło kilka dni temu. Mamy zwycięstwo Aston Villa z Crystal Palace, czyli tutaj mimo wszystko jest proponowane zwycięstwo faworyta, bo gdzieś tu był na kuponie na tym pierwszym od Roberta. Gol Crystal Palace, tutaj mamy czyste zwycięstwo Aston Villa, generalnie fajny kurs. Mamy minimum jednego gola Leicester z Manchesterem United. No umówmy się, nie jest to głupi bet, nie? Nie jest to głupi bet. Leicester walczy, wa-, walczy jak lis, taki zawzięty w każdym meczu ligowym. Oni, słuchajcie, od pięciu meczów w ogóle rozegranych, pięciu, sześciu, siedmiu, ośmiu, dziewięciu, dziesięciu, zerknijcie sobie jak chcecie, jedenastu. Od jedenastu meczów strzelają minimum jednego gola i to nieważne, czy wygrywają, przegrywają, czy remisują. Od jedenastu meczów minimum jeden gol strzelany przez Leicester, dodając do tego, że jest to spotkanie pucharowe, w którym dzieją, dzieją się różne dziwne rzeczy, jak to na puchary przystało. Moim zdaniem gol Leicester pasuje jak mordę strzelił, nie? I mamy jeszcze o sklejkę z bardzo ciekawego meczu na dzisiaj, dwudziesta pierwsza piętnaście, to Tottenham Manchester City, to no, no takie mocne spotkanie w pucharze, nie? Mamy propozycję na overa dwóch i pół goli w tym meczu. Mamy propozycję na City z podpórą, czyli po prostu nie mogą przegrać, i B T T S, czyli na przykład dwa jeden dla Manchesteru City, na przykład dwa dwa w regulaminowym czasie gry i to wszystko wtedy siada, nie? trzynaście tysięcy może z tego wrócić. Oby Patryk miał dobrą wizję. Dalej mamy kupon od Michała, który za tysiąc sto na dwa tysiące dwieście siedem pod dodatkowy podatek, super. Proponuje nam sklejkę na jeden mecz. Sklejkę na mecz Interu Mediolan, który ostatnio w meczu ligowym z Juventusem zremisował cztery do czterech na własnym terenie. Szalone spotkanie, totalnie szalone spotkanie. Teraz mają, to jest spotkanie ligowe, nie pucharowe, nie? Więc tutaj myślę, że można się na tym bardziej skupić. No Inter gra z ekipą, która jest po prostu średniakiem. Empoli po zwycięstwie, słuchajcie, dwudziestego września na wyjeździe z Cagliari, dwa remisy, dwie porażki. No, no generalnie Inter jest mocnym faworytem. Inter ma wygrać, mają być minimum trzy gole w meczu, to pewnie sam Inter jest w stanie zrobić, skoro cztery gole strzelili Juventusowi. I ma być minimum jeden gol w pierwszej połowie i powiem wam szczerze, że ta sklejka całkiem mocno mi się podoba, nie? Dalej <laughs> mamy wariacką propozycję od, a może nie wariacką, od Piotra, bo mamy singla, jest to spotkanie Manchester United z Leicester. Mamy minimum dwa trafienia Leicester zaproponowane. No kurs oczywiście mega kuszący, e, o tyle o ile jeden gol Leicester mi się bardzo podoba, tak te dwa gole to już bym tutaj zastanowił się, czy takie pięć stów na to rzucić, bo to już jest na pewno ryzykowny bet, ale nie jest to niemożliwy bet, biorąc pod uwagę to, jak gra Manchester United. No generalnie dużo będzie zależało od tego, jakimi składami obie ekipy wyjdą na to spotkanie, ale nie jest to niemożliwe. Na pewno kurs zachęcający. E, ostatnie bezpośrednie spotkanie dziewiętnastego, słuchajcie, lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jezus, dawno grali są trzy zero, Manchester United wygrał, mało istotne. W każdym razie singiel od Piotra, trzy kupony przed nami i jest też moja sklejka na dzisiaj, bo sobie rzucę tak jak wczoraj. Mamy, słuchajcie, propozycję od Dawida. E, kupon bez kombinacji generalnie. E, polski puchar. Jagiellonia Białystok ma ograć na wyjeździe Chojniczankę, po prostu pod faworyta. E, Katowice mają wygrać, słuchajcie, e, nie dodałem sobie tutaj chyba spotkania. No, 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 czekaj, szybko, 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 już momento, już ci zaraz powiem. Katowice mają tak, ograć Unię y, Skierniewice, czyli też generalnie typ pod faworyta. No i Arka w meczu domowym, oczywiście to jest cały czas Puchar Polski, ma strzelić minimum jednego gola w starciu z Piastem, więc generalnie tutaj fajna, znaczy mam nadzieję, że fajna sklejka na mecze z Pucharu Polski, taka propozycja od Dawida. Przedostatni kupon Stricte od osób typujących na dzisiaj to jest kupon od Jakuba i to jest dubel na Serię A, no bo tak jak doskonale wiecie, dzisiaj trzy czy tam cztery spotkania z Serie A. Mamy overa dwóch i pół goli proponowanego w meczu Atalanty z Monzą. No generalnie tutaj na pewno na pochwałę zasługuje ostatni mecz Atalanty, mecz, w którym ograli Veronę sześć do jednego na własnym terenie, łomot, po prostu łomot, e, więc nie dziwię się, swoją drogą ostatni mecz Monzy weekendowy też overowy, bo dwa do dwóch na własnym terenie z Wenecją. No nie dziwię się generalnie, że są proponowane jakieś mocne overy w tym meczu i minimum jedno trafienie Parmy. E, tutaj chyba Jakub trochę się zasugerował tym, że Juventus stracił cztery gole z ten, z Interem, nie? I że ta Parma będzie w stanie strzelić gola. No, jeżeli chodzi o Parmę, to jest oczywiście średniaczek tutaj mocno, mocny średniaczek ligowy, aktualnie to jest nawet poniżej średniej, bo to jest siedemnasta lokata na, na dwadzieścia miejsc, no mocny gol underdoga po prostu proponowany. Wiecie, no to, to sytuacja z Juventusem jest taka, że oni okej, dostali cztery gole na łeb od Interu, ale oni w dziewięciu kolejkach stracili łącznie pięć goli, nie? Więc poza tymi czterema z Interem, no w ośmiu meczach stracili jednego gola. Przestrzegam, mówię tylko jak wyglądają statystyki, nie? Bo dla mnie ten gol Parmy nie jest jakimś yy, turbomocnym pomysłem. No ale to jest propozycja od Jakuba, trzeba obgadać, obgadać. A ostatnia propozycja to też jest mocne Ako od Karola, e, też kilka typów wybranych i tutaj mamy tak, słuchajcie, B T T S-a w tym bardzo ciekawie zapowiada-, zapowiadającym się spotkaniu w lidze holenderskiej, bo Feyenoord z Ajaxem to jest pojedynek między czwartą a trzecią ekipą. Obie ekipy po dziewiętnaście punktów uzbierały, obie ekipy ostatnio radzą sobie naprawdę dobrze, bo Ajax ma cztery zwycięstwa z rzędu, jeżeli chodzi o Feyenoord, to są trzy zwycięstwa z rzędu ligowe. E, ofensywa oczywiście na, na najwyższym tutaj możliwym poziomie, jeżeli chodzi o Holandię, no oczywiście P S V Eindhoven to odjeżdża wszystkim, ale to jest jakby norma. Obie drużyny mają strzelić gola. Handicap minus półtora do tego na Bayern Monachium w spotkaniu Pucharu Niemiec na wyjeździe z Mainz. No Bayern ostatnio też się pobawił w lidze, pięć do zera ograne Bochum. Tutaj mają wygrać minimum dwoma golami, czyli na przykład dwa do zera, trzy do jednego, pięć do zera, cztery do zera. Mamy B T T S-a w meczu również Pucharu Niemiec, Frankfurt z Mönchengladbach. To jest generalnie taki pojedynek ekip z Bundesligi, nie? No bo obie ekipy grają w Bundeslidze. Jeżeli chodzi o Eintracht Frankfurt, to jest aktualnie szósta lokata. Jeżeli chodzi o Mönchengladbach, to jest aktualnie lokata jedenasta. Zdecydowanie lepsza ofensywa tutaj po stronie Eintrachtu. B T T S, czyli obie drużyny mają strzelić gola. Mamy dalej, słuchajcie, Puchar Niemiec, bo mamy spotkanie Drezna z Darmstadt. To jest z kolei pojedynek ekipy z trzeciej ligi, bo Drezno gra na trzecim poziomie rozgrywkowym, jeżeli chodzi o Niemcy. Darmstadt to jest druga liga, tutaj proponowany taki po prostu overek dwóch i pół goli klasyczny. Bardzo ciekawe spotkanie też mamy dzisiaj w Szkocji, bo nie wszyscy pewnie by powiedzieli, że to jest takie ciekawe spotkanie Aberdeen z Rangersami, nie? No Rangersi to wszyscy znają, Rangersów, ale Aberdeen aktualnie po dziewięciu rozegranych meczach jest na miejscu drugim, z sześcioma punktami przewagi nad Rangersami, więc to jest pojedynek na szczycie tabeli. Obie ekipy w ofensywę no, potrafią, nie? Aberdeen, generalnie trzeba powiedzieć, że ta ekipa pozytywnie zaskakuje w tym sezonie Ligi Szkockiej. osiemnaście strzelonych goli w dziewięciu meczach, czternaście goli strzelonych mają Rangersi aktualnie, więc tutaj obie drużyny mają strzelić gola. No i jeszcze na zakończenie rożne dorzucone w meczu Empoli z Interem. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Empoli, dwanaście, czternaście, osiem, czyli całkiem dobrze te rożne wyglądają. osiemnaście, sześć, sześć, jeżeli chodzi o ostatnie mecze Interu, ciut gorzej, no ale taka jest propozycja od Korala, oby też było zielono. I z tych wszystkich propozycji, które pojawiły się na tych kuponach, które obgadaliśmy, wybrałem sobie kilka typów i klasycznie zastawkę oczywiście dużo mniejszą. Wrzucam swój kupon na dzisiaj. Zobaczymy, jak ta czutka ty... Ja generalnie nie zakładam, że to się jakoś stuprocentowo uda, nie? Ale chciałbym chociaż, żeby większość tych typów, tych wyborów była trafiona, no bo to też będzie znaczyło o tym, że no, osoby typujące dobrze typy sobie powybierały, nie? Jak będę pamiętał, bo nie zawsze gwarantuję, że będę pamiętał, będę takie swoje wybory za trzy dyszki, pięć dyszek, czasem stówkę wrzucał na zakończenie obgadywania kuponów i to właśnie jest mój kupon na dzisiaj. A tobie na koniec przypominam, że zwycięstwo Interu Interu z Empoli daje ci dwieście złotych, jeżeli zagrasz sobie to zwycięstwo za złotówkę, tak jak teraz widzisz. Jest to promocja skierowana do każdego nowego gracza eToto, czyli do osoby, która nie ma konta w eToto. Wystarczy założyć sobie konto z dedykowanego pod promocję linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jak sobie to konto założysz, to potem przychodzi czas na decyzję odnośnie depozytu, bo trzeba wpłacić od pięćdziesięciu złotych do dwustu, żeby zapisać się do promocji. Dlaczego taki przedział? Minimum pięćdziesiąt ci zapisuje do promocji, ale do dwustu podwajają depozyty, tak jak widzisz na tym banerze. Czyli jak wpłacisz dwieście, dostaniesz kolejne dwieście w bonusie, już masz czterysta i ładujesz za złotówkę zwycięstwo Interu. Jeżeli Inter wygra, dostajesz jeszcze dwieście we freebecie i masz sześćset złotych budżetu startowego w eToto. Osoby zainteresowane promocją odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. A za dzisiaj dziękuję. Jeżeli macie coś pograne, niech się zieleni i słyszymy się pewnie w piątek. Pozdro, siema, Elonara.